Witajcie Żory, witajcie Warszowice. Tydzień temu miałem mieć u Was nabożeństwo pasyjne. Jak wiecie, nie było to możliwe. Dlatego razem z księdzem Bartoszem stwierdziliśmy, że takim dobrym rozwiązaniem tej sytuacji będzie nagranie rozważania w zamian za to nabożeństwo. Dlatego specjalnie dla Was takie krótkie rozważanie oparte o dwa wersety biblijne. Księga Izajasza i pierwszy list Piotra. 29:16, Księga Izajasza. O jak przewrotni jesteście! Tak jak gdyby można garncarza stawiać na równi z gliną. Jak gdyby dzieło mogło mówić o swoim stwórcy, nie on mnie stworzył, a garnek mówił o garncarzu, on nic nie umie. Jeszcze drugi fragment. Wszyscy zaś przyobleczcie się w szatę pokory względem siebie. Te dwa fragmenty biblijne, które przed chwilą przeczytałem, mają taką bardzo ważną wspólną cechę, która powinna być cechą każdego chrześcijanina. Pierwszy werset z Księgi Izajasza, czytamy w nim o przewrotności narodu izraelskiego w tamtym konkretnym momencie. W tamtym konkretnym momencie naród izraelski był przewrotny, czyli był pełen fałszu, pełen obłudy. Towarzyszyła wszystkim, może nie wszystkim, ale towarzyszyła im zła postawa względem Boga, względem Stwórcy, która powinna być taka właśnie jaka? Pokorna. Powinna być pokorna i tą cechą wspólną tych dwóch wersetów jest pokora. Być może w księdze Izajasza bardziej brak tej pokory i konsekwencje, jakie są z braku pokory. Natomiast w pierwszym liście Piotra czytamy już o czymś pozytywnym, o czymś, do czego należy dążyć. Pokora to termin, który ma wiele tłumaczeń. Takim najbardziej docierającym do mnie i takim przekonującym mnie jest to, że pokora to kontrolowana siła w człowieku. Jeśli jestem pokorny, to potrafię uniknąć w ten sposób wielu takich niepotrzebnych momentów w relacjach międzyludzkich, takich pełnych napięć, pełnych konfliktów, nieporozumień. Kiedy to mówię, jestem przekonany, że wiecie, o co mi chodzi. I dzisiaj ten termin pokory jest tak bardzo ciekawie tutaj połączony w tym fragmencie z możliwością przyobleczenia szaty pokory.
To sympatyczne przedstawienie pokory w ten sposób budzi wyobraźnię. Wyobraźmy sobie Bożą szafę. Boża szafa, może z niej korzystać każdy, kto należy do Bożej rodziny, jest dzieckiem Boga, a więc może przyjść do tej szafy, zabrać ze sobą pokorę, może z tą pokorą wyjść na zewnątrz i nie jest mu zimno. Jest on ochroniony, jest on w bardzo komfortowej sytuacji, kiedy znajduje się między ludźmi. Słyszałem o pokorze też, że ma ona właściwości lecznicze. To znaczy, że potrafi ukoić naszą duszę, potrafi i pomaga w gojeniu się ran duchowych. Pan Jezus powiedział: uczcie się ode mnie, że jestem pokorny i cichego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. To jest niesamowity przykład tego, że o pokorze również powiedział Pan Jezus. I jest ona kojąca, jest ona właśnie taka wyciszająca. Ale nie tylko dla nas, jeśli ją posiadamy, ale również dla innych wokół jest równie istotna. Człowiek pokorny to ten, który potrafi wysłuchać, który potrafi porozmawiać, potrafi swój czas poświęcić dla innej osoby, który przede wszystkim ma świadomość tego, kim jest, nie wywyższa się, porzuca fałsz, porzuca obłudę, jest szczery w relacjach międzyludzkich. I czytamy, że wszyscy zaś przyobleczcie się w szatę pokory. To jest taki obraz czegoś idealnego, gdyby wszyscy mieli pokorę założoną na siebie, już używając dzisiejszego obrazu. Wtedy by było bardzo komfortowo, byłoby bardzo fajnie. Dlatego pragnę Wam życzyć na podstawie tego dzisiejszego rozważania i tych wersetów, żebyśmy zawsze pamiętali przed wyjściem z domu o tym, żeby założyć tą szatę pokory z Bożej szafy. Żeby nam potem nie było chłodno, nie było nieprzyjemnie w relacjach międzyludzkich. Słyszeliśmy dziś, jakie są konsekwencje, jak Panu Bogu nie podoba się to, kiedy człowiek staje się przewrotny, kiedy tkwi w tej postawie, do tego jeszcze stara się udowodnić, że Bóg mu nie jest do niczego potrzebny. Pamiętajmy, że pokora to przepiękna, lecząca nas cecha, o której też wspomniał sam Pan Jezus. I jej pragnę Wam dzisiaj w tym rozważaniu życzyć z całego serca. Zostańcie z Bogiem.